Cześć, witajcie, dzisiaj jesteśmy na Bedwarsach, na Hypixelu. O, oczywiście tutaj z Wezywem gramy sobie rozgryweczkę.
Siema!
Będzie... Dobra, wiesz, tam czerwonych musisz tak przez chwilkę przytrzymać, ja się będę rozglądał w razie czego, czy ktoś nie idzie.
Jestem u różowych.
No i sztos. <laughs> Chłop spadł po prostu.
Ty, dwóch spadło. Dwóch spadło.
Tak o.
Łóżka nie mają.
Ej, szarzy tam są od góry. Szary spadł jeden. Masz mostek od razu do nich.
Jeden nie żyje. Drugi nie żyje.
Ej, sztosik.
Sztonks.
A ja cały czas zbieram na obudówkę łóżko. Dobra, to, to.
Ja idę do szary. A, nie mam maców.
Kupione.
No, macy by się przydały.
Hop.
Uh, uh, uh.
Hop. Czekaj, robić jakieś cuda niewidy, czy wystarczy ten endstone, drewienko na wierzch i tyle?
A zrób jak chcesz, panie.
Znaczy wiesz, żeby nie było przypału później, że ten. No, wzięli i zepsuli.
Jak będą chcieli zepsuć, to i tak zepsują.
To znaczy... Yy, a ja im założę trapa. A niech się pobawią.
Szary jeden nie żyje. A czerwony zniszczy łóżko szarym. Tak.
A niech się chłopy pobawią.
Tak czy nie tak? Nie, to szarzy zniszczy czerwonym.
Dobra, teraz tak jeszcze kupimy to, bo to jest chyba troszkę O P. Dobra. To my jesteśmy white, okej. Zastanawiam, czemu taki dziwny kolor tej gliny.
Dobra, czekaj.
Co tam?
Szarzy łóżka nie mają.
Ja... Jak ty ich wszystkich robisz tu po kolei?
Szary nie żyje.
Jeden, ale wszy... A drugi? Jeszcze tak.
I drugi żyje, bo go nie ma na wyspie.
Aha, okej.
A nie chce mi się go szukać.
Dobra, no to ja też sobie w tym momencie lecę. Trap.
Eee! Wracaj szybko, kraptereq. Jesteś w... w...
Już. Nie, ja jest...
Dałeś? Git, git, git.
No, zdążyłem. Ale już było rozkopane, gościu.
Oj, to dobrze, że, że udało ci się.
Już miał łóżko odsłonięte.
Dobra, żółtych trzeba zabić. Wyeliminować ich trzeba kulturalnie z tej gry. Mam trzy diamenty, to weź coś ulepsz, czekaj.
Dokładnie, dokładnie.
Dam ci. Dam ci wszystkie moje diaksy.
Eee, Sharpnessa według mnie chyba najbardziej, ale to jest za cztery.
Masz, mam, mam pięć, masz, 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 dałem ci.
Dobra. Sharpness kupiony.
Ja sobie w skrzynce odłożyłem na zbrojkę, więc... Dobra.
Dobra, ja lecę.
I zbrojka jest kupiona.
E, żół... Kto jeszcze ma łóżko? Zieloni. My jesteśmy biali. Tylko zieloni mają łóżko jeszcze.
Dobra, to ja lecę, bo nawet jeżeli zniszczą na łóżko, to chyba sobie poradzimy.
No, tylko zieloni mogą być dobrzy, jak się tak długo utrzymali. Trzeba będzie to zaraz sprawdzić. Bije się... Nie, nie są jacyś dobrzy.
Kościół. Kościół.
Chyba że kolega miał gorszą sekundę życia.
Na pewno i tak. Dobra, czyli co, środeczek on...
Nie, oni są po prostu słabi.
Aha. Czyli mieli farta, mówisz.
Ta, zieloni już łóżka nie mają chyba. No nie mają łóżka. Nie żyją zieloni. Tylko żółty jeden został.
No to chłopie, gdzie on jest?
I don't know, ale zaraz będę wiedział.
No.
The darkness in my life.
Mam cztery emeraldy tylko po prostu.
Czekaj, to weź ku, ku, daj mi dwa, daj mi dwa.
E, gdzie to? Ku.
Kupię kompas.
A zresztą to masz wszystko.
Nie, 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 bo jak umrę, to żebyś to miał już. Oho.
To już wiemy, gdzie jest żółty.
Nie, nie, nie opłaca się, nie opłaca się.
No.
Może być O P. Mam siedem diamentów.
Zbrojkę by się przydało ulepszyć, wiesz?
Ja mam siedem diamentów, także możemy.
To rzuć mi za...
Czekaj, nie, dobra, ja wzmocniony pancerz, jeden, dwa.
Ło, gość.
Myślałem, że tam to chłop.
Nie, a tu się zaraz okaże, że chłop spadnie i odcinek będzie miał pięć minut.
Kup. Eee, tak, teraz chodź, kupię.
Te...
Yy, chcesz miecz?
E, no mam... No, może...
Dobra, ja, mnie już nie stać na miecz, unlucky.
A ile masz żela... złota?
M cztery.
To rzuć. Dzięki. I już mnie stać też na mieczyk. Taką po prostu.
Nie, nie! O, o, o,
Co byś spadł prawie.
o Jezu. Zawał miałem.
Co ja łażę za tobą?
Jezus, znowu miałem zawał.
To karetka by ci się przydała.
Etam, etam. Niepotrzebne.
Czekaj, czekaj, bo tu są diaksy cztery. Może coś się kupi.
Ja mam dwa.
No to tym bardziej może coś się kupi.
Masz emeralda i dwa diaksy. Mam szesnaście golda. Kupię, co mogę kupić za szesnaście golda?
Sharpness.
Mogę kupić łuk za szesnaście golda i to z uczynię.
Łuka. Łuka możesz kupić.
Generalnie nie powinno się łuków kupować, nie kupujcie on.
Co, spadł?
No. <clears throat>
Nie, ja to powiedziałem chwilę wcześniej. No więc tak, moi drodzy. To chyba najbardziej wybitna nasza gra nie była. Ale chyba rekord czasu mamy jak najbardziej uznany, bo gra skończona w jakieś siedem minut. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Trzymajcie się, no i cześć.